Prezydenci to zazwyczaj poważni ludzie w garniturach, ale nie zawsze ich życie jest takie jak w podręcznikach. Poznaj piętnaście zaskakujących faktów o prezydentach, których raczej nie usłyszysz w szkole. Pierwszy George Washington miał drewniane zęby? Nie do końca. Jego protezy były zrobione z ludzkich i zwierzęcych zębów, złota, ołowiu i kości słoniowej, ale nie z drewna. Drugi prezydent Polski, Andrzej Duda, był znany z aktywności w social media, czasem bardziej emocjonalnej niż politycznej. Internauci często robili z tego memy. Trzeci Theodore Roosevelt został postrzelony i dokończył przemówienie. Mimo rany w klatkę piersiową mówił jeszcze osiemdziesiąt cztery minuty. Powiedział: zajmie to więcej niż kula, by mnie uciszyć. Czwarty Lech Wałęsa w jednym z dokumentów z okresu prezydentury podpisał się jako Lech B. Do dziś niektórzy się z tego śmieją. Piąty John F. Kennedy, mimo że wyglądał młodo i dynamicznie, cierpiał na silne bóle pleców i brał leki niemal codziennie. Szósty Abraham Lincoln był jedynym prezydentem U S A, który posiadał patent na urządzenie unoszące łodzie na płytkiej wodzie. Siódmy Emmanuel Macron zakochał się w swojej nauczycielce, gdy miał piętnaście lat. Dzieli ich dwadzieścia cztery lata różnicy, ale są razem do dziś. Ósmy Donald Trump wystąpił w wrestlingu W W E i wziął udział w bójce na ringu. Tak, był prezydentem U S A i jednocześnie celebrytą. Dziewiąty Aleksander Kwaśniewski podczas wizyt zagranicznych był zapamiętany z potknięć i zmęczenia, ale zawsze tłumaczył się grypą. Dziesiąta Tarja Halonen, prezydentka Finlandii, miała doświadczenie jako D J-ka i lubiła heavy metal. Jedenasty Richard Nixon nagrywał wszystkie rozmowy w Białym Domu. To go zgubiło. Afera Watergate zakończyła jego prezydenturę. Dziesiąty drugi Wołodymyr Zełenski grał prezydenta w serialu Sługa, Sługa Narodu, zanim został prawdziwym prezydentem Ukrainy. Trzynasty Ronald Reagan był aktorem i zagrał w ponad pięćdziesięciu filmach, zanim został prezydentem U S A. Czternasty Pedro Lascurain był prezydentem Meksyku przez zaledwie czterdzieści pięć minut, najkrócej w historii. Piętnasty Barack Obama zdobył pokojową Nagrodę Nobla w dwa tysiące dziewiątym roku, zaraz po objęciu urzędu. Wielu twierdziło, że za wcześnie, ale decyzja zapadła. Prezydenci to nie tylko polityka i przemówienia, czasem kryją się za nimi niesamowite historie. Jeśli chcesz więcej takich filmów, zostaw suba, łapkę i napisz w komentarzu, o kim mamy zrobić kolejny odcinek.